Jeżeli powodem wprowadzenia karania za posiadanie bezwzględnego, tak, było to, żeby uzyskać efekt w postaci spadku popytu i spadku podaży i tego efektu nie uzyskaliśmy, to pytanie, co z tym fantem, fantem zrobić, bo to jest trochę tak. My mówimy, troszkę mi to przebija przez e, rozumowanie pana komendanta i e, ono nie jest wcale, wcale ani błahe, ani rzadkie. Następujący powód, następujący, następujący sposób myślenia. Ludzie jedzą za, za szybko. Wzmóżmy kary. Jeżeli to dalej nie pomoże, to nie cofamy się z karami, tylko mówimy, jeszcze je wzmóżmy. A? Tak, tak, tak nie bardzo chyba można. Znaczy tak nie wydaje mi się, jeżeli ma, mamy ideę pewną we wprowadzeniu pewnego zakazu, to jeżeli on nie działa, to się powinniśmy z niego wycofać. Zapewniam Państwa, i zaraz o tym powiem, że wycofać się jest potwornie trudno. Bo pan i, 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 i koledzy pana oraz jakaś część społeczeństwa, nie chcę powiedzieć, że większość, powie, o rany boskie, no to nie wycofujmy się z tego, bo będzie niebezpiecznie. Prawda? Jak teraz powiemy, że coś było zabronione, a teraz będzie wolno, no to będzie jeszcze gorzej. Rzecz nie do zbadania, bo nie wiem, czy będzie gorzej, czy nie i czy, yy, i czy, czy, czy w związku z tym, że mamy artykuł sześćdziesiąty drugi ustawy o przeciwdziałaniu, przeciwdziałaniu narkomanii zabraniający yy, jakiegokolwiek posiadania, spowodowało, że jest bardziej bezpiecznie czy mniej bezpiecznie. Myślę, że dostępność jest pewnie jeszcze większa niż w dwutysięcznym roku, bez związku z tym przepisem, tak bym powiedział. Ani on nie pomógł, ani nie zaszkodził, natomiast mamy szereg kłopotów, które on wygenerował. Artykuł czterdziesty ósmy ustęp czwarty poprzedniej ustawy jeszcze był o tyle jasny, że mówił, że nie podlega karze po wszystkim, prawda? Natomiast tutaj sześćdziesiąt dwa a mówi o tym, jeżeli przedmiotem czynu, czyli to mamy do czynienia z posiadaniem, są środki odurzające, et cetera, et cetera. W ilości nieznacznej, nikt nie wie do końca, co jest nieznaczna ilość, przeznaczone na własny użytek sprawcy. Pani rektor od razu widziała, bystro, bystrze wykminiła, że niestety nie wiadomo, co to znaczy, jak to sprawdzać, znowu, prawda? Postępowanie można umorzyć, a zatem nie ma obowiązku, jeżeli orzeczenie wobec sprawcy kary byłoby niecelowe ze względu na okoliczności popełnienia czynu, a także stopień jego społecznej szkodliwości. Czyli mamy same niejasne sformułowania, na tyle niejasne, że był problem, czy się przepis przyjmie. Co więcej, pomysł był taki, od początku te wszystkie ustawy szły w kierunku takim, żeby przede wszystkim leczyć człowieka i, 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 i edukować, leczyć, a na końcu karać. Taki był pomysł. Niestety problem polega na tym, że w innych dziedzinach życia wszystko jest mniej lub bardziej dobrowolne. A W policji i w prawie mniej dobrowolne. Prawda? Czyli jeżeli mamy zgodnie z zasadą legalizmu ścigać przestępstwa, no to ścigamy, bo od tego jest policja, żeby nie wybierała sobie, co będzie ścigać. Zgodzimy się, prawda? W związku z tym, jeżeli coś się trafia jako do katalogu przestępstw, to jest przestępstwem. Nie ma o czym rozmawiać i trzeba to ścigać. Gdyby to było wykroczenie, moglibyśmy się zastanowić. Prawda? Mamy tam zasadę oportunizmu w każdym razie większą. Teraz problem polega na tym, a wszędzie indziej co do edukacji, leczenia, no to jak się mogę, jak są środki, jak jest ochota, to, no to fajnie. Efekt jest taki, że wśród tych różnych działań edukacyjno, edukacyjnych, profilaktycznych, na koniec medycznych również, ta nóżka karna, tak bym powiedział, stała się trochę dominująca. I trochę przez nią patrzymy. Tak? Czyli mówiąc krótko, była ona grubsza niż pozostałe, tego stolika, który się miał nie wywrócić, prawda? Stała się grubsza i przez nią patrzymy. Stąd się pojawił problem, że policja, ale i prokuratura, a na koniec sąd, nie jest przyzwyczajona do tego, że może umorzyć postępowanie, mimo że nastąpiło przestępstwo. I to nie była prosta, prosta sprawa, zwłaszcza że ten, te przesłanki tego artykułu sześćdziesiąt dwa a, jak widzimy, nie były wcale, wcale proste. Ale generalnie chcemy to robić. Co więcej, koncepcja z dwa tysiące jedenastego roku do dzisiaj obowiązująca tej zmiany, zmiana była z pierwszego kwietnia, ale to nie był prima aprilis, jakoś tam się powoli przyjęło, polegała na tym, żeby jak policja złapie, tak ja to rozumiem. I myślę, że tak rozumiem jak profesor Krajewski, tak? A profesor Krajewski był po badaniach swoich w Krakowie, to kryminolog z U J U. On był jakby szefem tej komisji tworzącej te przepisy z artykułu, które weszły w życie w dwa tysiące jedenastym roku. Chciał, żeby to wyglądało w ten sposób, żebyśmy mieli więcej możliwości kierowania ludzi na leczenie, a jeżeli będzie taka potrzeba. Ale żeby to ustalić, że czy jest potrzeba, czy potrzeby nie ma, proponował następującą wersję. Policjant łapie, to jest jasne. Prokurator musi zdecydować, czy dalej z tą sprawą zrobić. Prawda? Oczywiście to nie jest tak, że zupełnie bez sugestii policjanta, ale, to, ale teraz to zostawmy, modelowo patrzymy, tak? Prokurator powinien teraz zrobić taki numer. Sprawdzić, czy osoba złapana z posiadaniem jest uzależniona, albo takie dziwne sformułowanie w ustawie się pojawiło, e, używa szkodliwie, tak? Jest takie dziwne używanie, używa szkodliwie, czyli co może powodować w najbliższym czasie, tak jak ja to rozumiem, e, uzależnienie, albo jest na drodze do uzależnienia, jeszcze nie uzależniona, ale używa szkodliwie, czy też nie. Jeżeli następuje według niego rozpoznanie takie, osoba jest uzależniona bądź szkodliwie używa, powinna trafić do odpowiedniej, na odpowiednią terapię, program pro, profilaktyczny być może, ale i dopiero potem zastanowimy się nad tym, czy w ogóle karać taką osobę. Do tego, skąd prokurator ma to wiedzieć? Jak państwo mu nie powiedzą, prawda, no to, czyli policjant, to on tego człowieka najczęściej nie widzi nawet, tak? Bo to co możemy tak powiedzieć, że najczęściej go nie widzi. W związku z tym wyposażono, wyposażono prokuratora w specjalne uprawnienia i w szczególności dano mu do ręki taką, takie, takie, taki Taki pomysł jak specjalista terapii uzależnień, tak zwany w skrócie S T U, teraz to się zmieniła nazwa, ale w każdym razie chodziło o terapię uzależnień, że on mógł, mało tego, jest został zobowiązany w artykule siedemdziesiąt a do tego, że jeżeli zaświta mu w głowie, czyli będzie miał podejrzenie, że ktoś używa szkodliwie bądź uzależniony, ma obowiązek skierować go do terapii, do specjalisty terapii uzależnień.